Jest zebrany?
Nie Franek słodki.
65, poczekaj, który to jest? Tak, jest zebrany, bo pobiegłem tam.
Kur...
Chyba że z przodu belek nie było w ogóle, ale nie no, były na pewno.
Przyczepa się cofa, trzeba ją trzymać.
We czterech człowieku idziemy na piąty.
Plandekę załóż.
O, ja. Bardzo fajna przyczepa. Robi wrażenie.
Elegancko.
Bardzo fajna przyczepa.
<laughs> Elegancko, chodź.
Dobrze.
Zajebiście zrobiłeś.
Dobrze, cztery kanapki ze smalcem z jodem to mogę przyciągnąć taką przyczepkę.
Ale zajebiście zrobiłeś. Zajebiście zrobiłeś.
Kurwa, przyczepa mnie goni, człowieku.
Mi się przypomniało teraz.
<laughs> Ja. Wyścig z przyczepą, człowieku.
Spierdolicie zobaczy.
No.
No, już widzę fajny moment, jak się śmieje ten.
Kurwa, stój! Ej, nie poziomym!
Nie
Wyścig.
Ja!
pociągnął.
Chłopie! Będzie konfrontacja! Patrzcie to, panowie! Pa, wyprzedzi go!
Wyścig z... Ja.
Wyprzedziła człowieku! Ciągnik damy radę!
Ona na drugi koniec, na poprzeczniak jedzie.
Rów za 30 metrów rów!
Na poprzeczniak jedzie.
Czekaj, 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 czekaj.
Jak zapierdala ta przyczepa!
Adam, łap to. Adam, łap to.
Dobra, niech jedzie!
Ja,
A tam za dyszę złap!
ja pierdzielę.
O, żeż ty mój piękny Adasiowi pomóc.
O!
Ale zajebał dyszlem, chyba przyczepę poderwało.
Musiałem ją zablokować.
Stanął człowieku na dyszel człowieku złamany, nie?
Ja pierdzielę.
Na 100%.
Ale stoi.
Ja kiedyś spadłem z dyszla, więc wiem, o co chodzi.
O! Bronek chciał został. Adam, łap to.
Stój, do pana.
To nie są tanie rzeczy tam.
Ona chce tańczyć do rana.
Będziemy musieli hamulce zrobić.
Ona ma po prostu te slipki założone na koła i wiesz.
Musimy te <laughs> kupić se pod koła.
Ja zaraz zdejmę chyba.
Blokadę pod koła musimy założyć.
Ma bieżnika w ogóle nie ma co zablokować tam.
I równe pole i dlatego. Z górki było. <laughs> Gdzie szturwało.
Aż mnie brzuch zabolał ze śmiechu.